Ja się zajmuję filmem animowanym, właściwie głównie takim autorskim, <laughs> krótkim filmem, bo do tego się głównie sprowadza moja działalność, to znaczy robię jakieś takie własne projekty. Ostatni projekt był moim debiutem skończonym właściwie już prawie 2 lata temu. To był film Snem Powina. Teraz zajmuję się współpracą z innymi filmowcami. Czasami robię animacje do filmów dokumentalnych, przygotowuję nowy projekt, więc... No i prowadzę warsztaty <laughs> też oprócz tego. Warsztaty z dziećmi i tak jak tutaj z dorosłymi, czyli w tym przypadku ze studentkami. Na warsztatach pracujemy... Punktem wyjścia był tekst Józefa Czechowicza, wiersz, poemat o mieście Lublinie. I od tego wyszłyśmy, ale wyszłyśmy jak gdyby trochę taką drogą naokoło, ponieważ poszłyśmy trochę w abstrakcję. Zaczęłyśmy od abstrakcji i od takiego właśnie abstrakcyjnego myślenia i różnych takich skojarzeń, które każdy miał w związku z wybranymi fragmentami. I z tego zbudowałyśmy taki krótką formę, <laughs> że się tak wyrażę, krótki scenariusz, który właśnie kończymy realizować teraz. Właściwie zupełnie przypadkiem, to znaczy częściowo przypadek to był, ponieważ ja studiowałam w Krakowie na Akademii Sztuk Pięknych, w Wydziale Grafiki i tam po prostu jest pracownia filmu animowanego, do którego trafiają <laughs> wszyscy studenci na takie, powiedzmy, początkowo na pół roku, przechodząc przez różne pracownie. I no ja tam właściwie pierwszy raz dopiero się zetknęłam z czymś takim jak film animowany, taki autorski. I no tam już zostałam i tak się zaczęło to rozwijać od tego punktu. Nie spodziewałam się, że jest tutaj tak wiele się dzieje, bardzo dużo się dzieje tak naprawdę na każdym kroku. Dzisiaj na przykład w drodze tutaj mijałam występ z okazji czegoś takiego, co tak jak zrozumiałam, były to juwenalia trzeciego wieku i panie z pomponami starsze takie tańczyły przed, nie wiem, ratuszem czy jakimś tam, czy jakimś urzędem. I właściwie na każdym kroku, no oczywiście już pomijając, bo oczywiście wiadomo, festiwal i jutro się zaczyna jakiś nowy festiwal, więc tak naprawdę na każdym kroku coś się dzieje.